Aura za oknem nieciekawa, zimno, mokro, w wielu miejscowościach śnieg. Nie sprzyja ani spacerom, ani jeździe na rowerze. Dlatego postanowiłem dla Was nagrać, jak tytuł filmu wskazuje, kolekcja miniaturek alkoholi, które posiadam. Zapraszam na krótki film, prezentację. Postaram się opowiedzieć, jak tak moja kolekcja się przedstawia. Zapraszam. Okej, pomysł był taki, aby kolekcjonować miniaturki jedynie whisky, ale na tyle się rozrosła kolekcja, że postanowiłem, że będą to również wódki, likiery, wina i tak dalej. Wszystko zaczęło się od, już Wam pokazuję, jest to pudełeczko, a trzy rodzaje Jacka Danielsa, tak? Dostałem to od brata i to był chyba, tu mogę się pomylić, 2.15 albo 2.16 rok. Bardzo fajne pudełeczko. Może otworzę, pokażę Wam. No są tu trzy najpopularniejsze odmiany Jacka Danielsa, tak? Tennessee chyba występuje u nas najczęściej. Jest chyba najtańsza z tych wszystkich. Mamy Single Barrel i Gentleman Jack. Ładne, zamszawe pudełko. Tutaj też jest taka karta. Jakaś tam karta członkowska. Przyjaciele Jacka Danielsa, Glasgow, adres. Taka ciekawostka. Ok, to sobie włożymy, jak to wejdzie. Tak się prezentuje pierwsze sztuki w mojej kolekcji. Od tego się wszystko zaczęło. I postanowiłem, że będę kolekcjonował miniaturki whisky. Ale mam już bardzo dużo różnych tematów. To sobie odstawimy. Ok, no to jak jesteśmy przy whisky, to jedziemy dalej. Ballantine's Hard Fired, tak? Tutaj z tego, co widzę, to jest chyba jakaś... Nie, 40%. Czarny Ballantine's w takim pudełeczku. Dostałem od kolegi z pracy. Było to prawdopodobnie dołączone do półlitrówki, czy też do 0,7. O, dał znać, że ma takie coś. Ja chętnie przyjmuję. Skupuję takie rzeczy, również jak w sklepach widzę. Trwa już to parę lat. Może kolekcja nie jest jakaś imponująca duża, ale dosyć ciężko jest zdobyć takie rzeczy i rzadko się dziś pokazują w sklepach. Dobra, Ballantine's mamy za sobą. To prawdopodobnie kupiłem w Biedronce, były kiedyś. To jest oczywiście Jim Beam, dobrze wszystkim znany. Tak, Jim Beam Bourbon Whisky, klasyczny, lekko waniliowy posmak. I to jest plastik. Ok, Jim Beama sobie odkładamy dalej.
Tutaj nieco etykieta przytarta. Mamy Jacka Danielsa Tennessee Fire. I to jest chyba Jack Daniels o smaku cynamonowym? Miodowym? No w każdym razie jest tych Jacków Danielsów, oprócz tych trzech podstawowych, mamy również te smakowe, tak? Jack Daniels wędruje dalej. Ok, to przywiozłem z Gibraltaru, jak byłem. Czyli mamy już Johnny Walkery, Black Label. Bardzo dobra, bardzo też poszukiwana whisky. No i klasyczny Red Label. Także Johnny Walkery również posiadam. Ok, to z tego co pamiętam, gdzieś kupiłem tutaj w sklepie u siebie w miejscowości, chyba to jest polska whisky. Taki, można powiedzieć, no name, w każdym razie do kolekcji jak znalazł. Jest to miniaturka. Kolejną Four Roses Bourbon. To jest chyba zakupione w Czechach. Kiedyś zrobiłem sobie taki wypad do Czech. Dosyć sporo też tam nabyłem różnych sztuk do kolekcji. Także kolejny bourbonik ląduje przy pudełeczku. Ok. Również wszystkim znany. Nie wiem, czy mam czerwony. Czerwony chyba jest najbardziej popularny. W każdym razie Grant's niebieski. Te dwie miniaturki były oczywiście dołączone w zestawie z litrowym Grantsem. Także Cask Edition Grant's. Zielona etykieta, niebieska etykieta. Chyba niebieski jest taki dosyć najdroższy, chyba najbardziej smakowo, najlepiej wychodzi ze wszystkich. Będą się niektóre powtarzać. Tutaj mam przykład takie wolne dwa Jackie Danielsy. Jeden w tym pudełku oczywiście taki jak jest. Także sobie je odstawimy na razie tutaj. Te podwójne to chyba będę musiał zrobić tak, żeby były pojedyncze. <laughs> Ok, kolejna znana, dostępna w Biedronkach, wszystkich marketach, Chivas Regal, 12-letnia. Bardzo lubię te takie okrągłe, takie bańkowe buteleczki. Prezentują się one naprawdę fajnie. Chivas Regal również w mojej kolekcji. To jest chyba ostatnia whisky, jaką mam. Tullamore Dew, również bardzo popularna, irlandzka, nieco chyba taka lekko ziołowa. Tullamore Dew również w mojej kolekcji. Ok, zaczniemy sobie od takich różnych teraz likierów z różnych, że tak powiem, pochodzenia krajów.
Ok, i następne to jest gdzieś chyba z Niemiec Freies Früchten, chyba pistacjowy albo coś, jakiś limonkowy likierek. Likierki sobie będziemy ustawiać tutaj, w kolejnym rzędzie. To przywiozłem z Portugalii. Bardzo ciekawa butelka. Zobaczcie, tu na dole jest jakby taki skrystalizowany cukier i jest taki, jakby to powiedzieć, jakiś tutaj taki krzaczek mały w środku, zielony. To jest, jak widzicie, gęste. Gęste. Fajnie, fajnie to wygląda. Likier anis z Portugalii. Ok, podwójne to chyba są jakieś koniaki, czy jakieś winka. Regent również prezentują się. Bardzo fajna buteleczka, elegancko. Dobra, do rzędu z likierami. Będzie nieco podwójnych. No tego chyba nie muszę nikomu <laughs> przedstawiać, tak? Ziołowy likier Jägermeister. Podwójny. Póki co bardzo fajna miniaturka, ta butelka zawsze, no nie można pomylić tego z niczym innym, tak? Jäger to Jäger. Okej. Do rzędu z likierami. To również dostałem w prezencie. To jest jakiś taki specyfik leczniczy czy coś. W każdym razie coś też na bazie ziół. Pochodzenie Austria. Dobra, wracamy z powrotem do Portugalii. Porto Cruz Pink. Porto wszystkim dobrze znane. Myślę, że gdzieś nawet chyba mam butelkę Porto, ale półlitrową, bo mam też buteleczki troszkę zgromadzone w większej pojemności. Także Porto jak najbardziej spoko. Również pochodzenie austriackie, Himbeerlikier, widać jakieś maliny, tak, czyli coś takiego fajnego, smakowego. Butelka może taka nie za fajna, ale do kolekcji jak znalazł. Kolejny mainstreamowy alkohol, ale siedmiogwiazdkowa Metaksa. Również bardzo powszechnie dostępna w różnych marketach. Metaksa, nie pamiętam, czy w ogóle kiedykolwiek piłem Metaksę. Może gdzieś kiedyś piłem, nie wiem, jak to smakuje. Zapomniałem, chyba jakiś orzechowy posmak z tego, co pamiętam. Okej. Lecimy dalej. Tutaj również dostałem od kolegi z pracy jakiś likierek. Hubertus Tropfen. Z jakimś takim ładnym tutaj jelonkiem. Bardzo fajna też butelka. Tutaj takie wygrawerowane jakby krople wody. Super. Do kolekcji.
Lecimy dalej. To dostałem od kolegi, tutaj ode mnie z miejscowości, jakiś tam Graf Feige mit Wódka, czyli jakiś figowy likierek. Jedna też również likierek z pierwszych w kolekcji. Fajna buteleczka, podobają mi się takie, zmyślne. Dobra, już lecimy drugi rządek. Okej, Grecja, czyli Ozo, tak? To jest jakiś taki chyba też orzechowy posmak. Bardzo znany mainstreamowy alkohol, popularny, szeroko dostępny, a my tutaj mamy go w miniaturce Grecja. Okej, to się powtarza z tamtym, to już było. I ciekawostka, dostałem od brata. Zobaczcie. Jaka to część w samochodzie? No to jest również chyba jakaś wódeczka. To jest plastik w kształcie świecy zapłonowej samochodu. Można to postawić, ale dosyć niestabilnie. W każdym razie może się uda, nie przewróci się. U mnie w kolekcji w szafce leży. Okej, jest kilka wódek. I głównie będzie tu przeważał Absolut. Absoluty smakowe. Zaczynamy. Zaczynamy kolejny rządek Absolut Peach, czyli brzoskwinka, tak? Bardzo fajny taki tutaj przechodzący kolorek. Pięknie się to prezentuje. Absolucik. Wędruje tutaj. Kolejny z Absolutów. Wanila. Fajna taka klasyczna butelka. Tutaj to ja tego nie malowałem, to po prostu tak było. Zobaczcie, jak to wygląda tak dosyć prymitywnie, ale pomysł na pewno też fajny na całą tą grafikę tej butelki. Lecimy dalej z wódeczkami. Absolut Currant. Czarna porzeczka, tak? Black Currant. Mhm, chyba tak. Również takie, zobaczcie, zamalowane. Ktoś tutaj miał fazę, ale miał fazę na jeden styl, tak? Żeby te wszystkie wódeczki tak pomalować fajnie. Ok, kolejny Absolut. Odkładamy. Absolut Lime, czyli limonkowy. Przyćmiona taka mętna butelka, ona jest taka matowa, bardzo fajna, również mi się podoba, klasyczny wygląd. Mogliby nad tymi korkami troszkę też popracować, jakieś grafiki dodać, ale większość to są takie golasy, bo na przykład tutaj na Porto Cruz mamy bardzo ładny. O, z napisami, z logami. Jägermeister również, tak? Ma ten koreczek z logiem i tak dalej, co nie? A niektóre to są takie srebrne golasy albo czarne golasy.
Okej, co jeszcze? No i tradycyjnie niesmakowa Absolut wódka, bardzo dobra wódka, polecam. Myślę, że na równo gdzieś stawiam w jednym szeregu z Finlandią. I ona właśnie też występuje w wersji półlitrowych, litrowych, 0,7 jest właśnie w takim kształcie. Absolut do kolekcji. Będzie chyba tutaj wódeczka coś rosyjskiego. Również chyba przewieziona z Czech, z mojej wyprawy. Zaranow. Nie miałem okazji spotkać się z tą wódką. Pewnie jakaś też mainstreamowa, popularna wódka, szeroko dostępna w różnych sklepach. A, o widzicie, jeszcze jeden absolucik się uchował. Absolut Citron. Tak samo fajna, mętna, taka szorstka buteleczka. Tutaj z całą fajna taka czcionka, jakby ktoś to pisał. Super, to mnie się podoba. Takie zajawki są ok. No i dobra, jeśli chodzi o miniaturki, to było to wszystko. Jeszcze mam troszkę większych flaszeczek. Tu jakieś winko. Też przewiezione pewnie gdzieś z wakacji, nie pamiętam. Fernet Branca, dobra. Postawimy tutaj. To dostałem z Włoch, było w takim fajnym pudełeczku. O, chyba już tego pudełeczka nie mam. Jest jakieś tam winko. Zobaczcie, z Włoch, ale niech was nie zmyli, to jest przewiezione z Włoch. Jakieś takie tutaj chińskie różne literki. Jest to winko. Ok, postawimy sobie tutaj. Może trochę dalej, żeby tych miniaturek na mnie nie przesłaniało. Plastikowe również zdarzają się takie historie. To też winko w plastiku. Wytrawne czerwone. I różowe wino. Półwytrawne czy też półsłodkie. Przyjemne. Również chyba dostałem od kogoś w prezencie. Już kończymy naszą kolekcję. To również przywiezione gdzieś chyba z Francji, czy nie pamiętam. Jest to fajnie zamknięta buteleczka w szklance. Coś cytrynowego, coś limonkowego. Na pewno bardzo orzeźwiające. Ok, położymy sobie tu. Postanowiłem, że będę też kolekcjonował takie gotowe drinki. Wiem, że były takie Jim Beamy, Jackie Daniels i również tych tańszych whiskaczy takie. Także zobaczymy, może uda mi się zdobyć. Jeżeli będę widział gdzieś w sklepach, to również takie puszeczki, myślę, też będą ciekawym dodatkiem do kolekcji. Okej, no to dzięki za uwagę. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podobało. Oczywiście kciuk w górę pod filmikiem i dzięki wielkie. Do zobaczenia w następnym filmie. Hejo.